Witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu będziemy zajmowali się treningiem klatki piersiowej. W poprzedniej odsłonie pokazywaliśmy Wam wyciskanie leżąc z użyciem gum oporowych. W tym odcinku pokażemy Wam trochę inny schemat trenowania dynamiki w tym ruchu. Dzisiaj będziemy używać slingshota, czyli tak zwanej procy. Slingshot będzie pracował trochę inaczej niż guma, ponieważ w przeciwieństwie do gumy będzie nam dawał bardzo mocny wyrzut z samego dołu, będzie nam dodawał siły na dole ruchu i stopniowo jak sztanga będzie wędrowała w górę, będzie coraz mniej nam pomagała, będzie nam coraz mniej pomagać siła sprężystości materiału i przez to będziemy musieli wkładać coraz więcej pracy, żeby sztangę docisnąć do samej góry. Jest to świetne ćwiczenie pomocnicze, żeby wytrenować tricepsy, ponieważ będziemy tutaj mogli używać dużo większego ciężaru niż normalnie używamy na ławie, a przez to przyzwyczajać właśnie tricepsy w górnej fazie ruchu do większego obciążenia. Slingshot oczywiście dokładamy na sam koniec treningu klatki, nie wchodzimy od razu na duży ciężar, tylko najpierw wykonujemy zasadniczy trening klatki piersiowej na ławce, a dopiero potem w ostatnich dwóch, trzech seriach dokładamy procę. Kolejną zaletą treningu z procą będzie to, że wykonujemy to ćwiczenie w pełnym zakresie ruchu. Na różnych filmach w internecie, w przypadku treningu właśnie klatki piersiowej, można zobaczyć zawodników, którzy trenują z tak zwanym bloczkiem, deską, jakkolwiek to nazwać. Idea tutaj w tym ćwiczeniu jest bardzo podobna. Chodzi o to, aby wziąć więcej niż bierzemy przy normalnym wyciskaniu, tak aby właśnie trenować górną fazę ruchu, gdzie główną pracę przejmują tricepsy. Jeżeli opuszczamy sztangę na bloczek, łatwiej nam będzie wyjść do góry i zaangażować mięśnie na większym ciężarze niż zwykle. I tutaj niekwestionowaną zaletą procy jest to, że wykonujemy całe wyciskanie leżąc, a materiał po prostu, podobnie jak koszula do wyciskania, będzie nam pomagać wypchnąć tą sztangę. Z tą różnicą, że im wyżej jesteśmy, tym bardziej przejmuje pracę nasz mięsień, a tym mniej pomaga nam sam slingshot. Oczywiście jest tutaj też zaleta dla zawodników sportów sylwetkowych, ponieważ jak dobrze wiemy, każde ćwiczenie wykonywane w pełnym zakresie ruchu będzie dawało większe przyrosty, większą hipertrofię niż wszelkie połowiczne ruchy. I żeby nie być gołosłownym, odsyłam oczywiście do badań pana Blomqvista, który wykazał prawdziwość tej tezy za pomocą analizy EMG w laboratorium.
Trening zasadniczy klatki piersiowej mamy już za sobą. Teraz możemy przejść do serii ze slingshotem. Na sztandze w 230 kg wykonamy dwie lub trzy serie na jedno powtórzenie. Kamil ma na sobie już slingshot. Tak to wygląda właśnie. Kamil się jeszcze szykuje. Teraz zwróćcie uwagę, w jaki sposób slingshot nam będzie pomagał na samym dole ruchu, jak zapracuje na dole i w jaki fajny sposób nadaje dynamiki całemu ruchowi. Oczywiście treningu na takich ciężarach nigdy nie wykonujemy samemu, potrzebna jest asekuracja, zarówno do podania sztangi, jak i do pilnowania, żeby ewentualnie ciężar zdjąć z zawodnika. Żeby w pełni zrozumieć pracę slingshota, trzeba by to zobaczyć powoli w akcji. Nie jesteśmy tego w stanie oczywiście pokazać na tak dużym ciężarze, ale to, co jest tutaj najważniejsze, to przede wszystkim praca łokci. Jeżeli nie nauczymy się poprawnie pracować łokciami, nie wyciągniemy ze slingshota nic. Sama proca będzie nam ustawiała właśnie w idealnej pozycji łokcie do wyciskania, zarówno w samej procy, jak i bez procy. Także jest tutaj bezpośredni wpływ na nasz wynik na ławce RAW, czyli bez żadnego sprzętu. I dochodzimy do ostatniej serii w tym treningu, 250 na kiju, koczwara w pełni zmotywowany i właśnie pokazujemy, jak w pełni wykorzystać możliwości slingshota. Gotowy?
Nie. Raz, dwa, trzy.
I jazda. Góra! Dawaj! Zakończyliśmy więc już nasz trening ze slingshotem. Nadchodzi pora oczywiście na małe podsumowanie. Tak jak poprzednie ćwiczenie z gumami było bardziej ćwiczeniem, znaczy inaczej, obydwa te ćwiczenia są świetne do wyrobienia dynamiki w wyciskaniu na ławce. Z tym, że poprzednie ćwiczenie, wyciskanie z gumami, jest raczej świetnym ćwiczeniem na stabilizację. Tak tutaj typowo jest to ćwiczenie siłowe, czyli z gumami wchodzimy jednak na mały ciężar, ze slingshotem możemy poszaleć i wyciskać więcej niż bylibyśmy w stanie bez tej procy na sobie wycisnąć.
Zrobiliśmy na treningu 250 z procą. Kamil pewnie dopiero za niedługo będzie tyle wyciskał, bez slingshota. No ale o tyle mu to na pewno pomoże, że głowa już się oswaja z takim ciężarem. Tricepsy, nadgarstki, całe ramiona są na to gotowe. Kwestia tylko doszlifowania techniki, podbicia trochę siły i z pewnością lada moment ten wynik na ławce bez sprzętu padnie. Naturalnie, jeżeli podobał Wam się materiał, chcecie wiedzieć więcej o budowaniu siły, o różnych niestandardowych ćwiczeniach poprawiających wszelkie cechy motoryczne, oczywiście komentujcie, pytajcie, lajkujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia w kolejnych odsłonach.